Redakcja A R N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
Nowy rok, nowa ja, nowy lepszy internet radziecki. Memy znacjonalizować, śmieszki do gułagu.
A R N dot E U.
Dobra, trochę przesadzam, ale to nie zmienia faktu, że wraz z nadejściem nowego roku rosyjskie Ministerstwo do Spraw Komunikacji ogłosiło, że z powodzeniem przeprowadziło próby swojej własnej alternatywy dla internetu, czyli wewnętrznej sieci nazywanej obecnie Runet. Jak oryginalnie! Ale wychodzi na to, że próba zakończyła się powodzeniem, a użytkownicy rzekomo nie zauważyli żadnych problemów. Na czym ma więc polegać całe przedsięwzięcie? W dużym skrócie, Rosja prawnie zmusza dostawców usług internetowych oraz telekomunikacyjnych do stworzenia ogromnej wewnętrznej sieci na terenie kraju. W ten sposób tworzy również wąskie gardło dzięki kontrolowaniu punktów dostępowych, poprzez które państwo łączy się ze światem, co pomaga mu filtrować co wchodzi, jak i wychodzi z kraju. Na chwilę obecną Rosjanie nadal mogą się cieszyć stosunkowo swobodnym dostępem do globalnego internetu w przeciwieństwie do ich dalekowschodnich sąsiadów, ale wdrożone prawo zakłada możliwość odcinania dostępu do konkretnych stron w razie potrzeby. A dzięki zmuszeniu dostawców do umiejscowienia swoich usług wewnątrz kraju mogą nawet zupełnie zamknąć przepływ informacji, nadal utrzymując pewną funkcjonalność Runetu. I patrząc z perspektywy kraju, ma to jakiś sens. Rosja na arenie międzynarodowej jest postrzegana jako jeden z tych głównych złych. I patrząc na ostatnie ruchy federacji, ciężko się z tym nie zgodzić. Dlatego stworzenie wewnętrznego internetu w kraju tak wielkim ma o tyle sensu, że wytrąca innym graczom na arenie międzynarodowej niektóre narzędzia nacisku, na przykład w formie sankcji. Ciężej będzie również zinfiltrować z zewnątrz taką sieć. Z drugiej zaś strony daje to władzy narzędzia, które mogą zostać bardzo łatwo wykorzystane w blokowaniu niewygodnych informacji. Innymi słowy, cenzura. I w ten sposób technologia, która została stworzona, żeby łączyć ludzi i budować potęgę ludzkości poprzez wymianę informacji i wiedzy, na naszych oczach staje się narzędziem do kontrolowania całych społeczności przez rządzących. Tfu! Pluję! Jak zabobonni wieśniacy plują na Wiedźmina. A słyszeliście już pewnie, że na Amazonie książki pana Andrzeja Sapkowskiego święcą właśnie szczyty sprzedaży. Ciężko tego nie łączyć z popularnością nowego serialu Netflixa, który... Tak, obejrzałem cały i bardzo mi się podoba, bo umiem cieszyć się z małych rzeczy i nie mam kija w dół. Ale efekt serialowego Wiedźmina, no i oczywiście boom na książki, musiał się przenieść również na inne nośniki kultury, w tym na nasze ulubione gry komputerowe. Zatem czy Wiedźmin trzy najlepszy? Tak! Mimo tego, że zgodnie z narzekaniami zaciekłych graczy serial wygląda zupełnie inaczej niż gra, to najwyraźniej napływowi niedzielnych graczy, którzy odkryli tę już blisko pięcioletnią, tak, to już prawie pięć lat, tę blisko pięcioletnią produkcję C D Projekt Red wcale to nie przeszkadza i bawią się wybornie.
Jeżeli bowiem wierzyć statystykom, to w trakcie świątecznej przerwy, a właściwie pod jej koniec, bo pierwszego stycznia, po grę sięgnęło blisko sto dwa tysiące graczy, przynajmniej na Steamie, w porównaniu z nieco ponad dziewięćdziesięcioma dwoma tysiącami w maju dwa tysiące piętnastego, czyli zaraz po premierze. Oczywiście nie oznacza to, że nagle sto dwa tysiące ludzi postanowiło kupić grę. To raczej pewna składowa, gdzie zarówno fani wiedźmińskiego uniwersum pod wpływem nostalgii postanowili sięgnąć po swój ulubiony tytuł kurzący się w wirtualnej bibliotece, jak i nowi gracze przyciągnięci zarówno serialem, jak i książkami, ale również świątecznymi promocjami, bowiem grę można było dostać za zaledwie piętnaście dolców. Szkoda, że nie mamy dostępu również do statystyk grających w Wieśka na platformie G O G, bo jestem przekonany, że liczba byłaby sporo większa. Dlatego niezależnie od tego, czy wam się to podoba, czy nie, cieszmy się z tego, że w końcu elementy naszej kultury trafiają do głównego nurtu popkulturowego. W końcu Polacy nie gęsi i swoją kulturę mają. Honk! Milion. Milion to liczba kopii nienazwanej gęsiej gry, tudzież Untitled Goose Game, które zostały sprzedane od momentu premiery. Kojarzycie tę gierkę o pozornie uroczej gąsce, której jedynym życiowym celem jest uprzykrzanie życia innym? Normalnie symulator teściowej. Ale gąska ma tą przewagę, że jest urocza. I jak bardzo was wkurzy, to można z niej zrobić pieczeń. A z teściowej nie. Chociaż... Hmm... Biorąc pod uwagę fakt, że gierka jest stosunkowo niewielka i bardzo krótka, to naprawdę imponujące, że w ciągu ponad trzech miesięcy sprzedała okrągły milion kopii, bo przypominam, że jej premiera miała miejsce ledwo dwudziestego września. Co stoi za fenomenem tej niedużej gierki indie? Z pewnością fakt, że wbiła się w dobrym momencie w buty podobnie absurdalnych tytułów jak Goat Simulator czy I Am Bread. A jednocześnie zrobiła to z napracowaniem i w sposób tak urzekający, że była wprost skazana na sukces. I cieszę się, że przebiła się do mainstreamu, bo to pokazuje nam, że gracze potrafią się cieszyć z niedużych i stosunkowo krótkich tytułów, a nie tylko z ogromnych pozycji triple A z wielogodzinną fabułą, bądź sieciowych shooterów pełnych loot crate'ów. Dlatego fakt, że po grę sięgnęło ponad milion graczy, cieszy mnie również dlatego, że pokazuje, że gracz to nie tylko stereotypowy drący mordę nastolatek, ale również zmęczony życiem trzydziestoletni millennials, który po tygodniu ciężkiej pracy w korpo udaje, że jest wirtualną gęsią. Co? Intel w zoo! <clears throat> Jestem mistrzem dowcipu. Tak jak Intel jest mistrzem układów graficznych. <clears throat> Ale serio. Intel stara się odbić to, za czym nie nadąża, na rynku układów graficznych. Dlatego od ponad dwóch lat w sieci pojawiają się informacje o nadchodzących kartach graficznych od Intela. Stąd wiemy, że karty mają nazywać się X E. Widzieliśmy garść renderów, a z przecieków dowiadujemy się, że prawie na pewno grafika od niebieskich wbije na rynek w dwa tysiące dwudziestym A poza tym, poza tym nie wiemy prawie nic. Ciągle trwają spekulacje na temat tego, w jakim segmencie niebiescy zamierzają rywalizować, gamingowym czy profesjonalnym. Od tego również będzie zależał przedział cenowy, w jakim Intel zamierza się poruszać. Teoretycznie wchodząc na rynek stosunkowo dla siebie nowy Chipzilla musi jakoś przekonać do siebie potencjalnych nowych użytkowników. Najłatwiej byłoby to zrobić ceną, ale być może chowają w zanadrzu jakieś ciekawe technologie. Choć wątpię. Dlatego gdybym miał zgadywać, to Intel w pierwszej kolejności zaatakuje stosunkowo niedrogimi kartami rynek dla profesjonalistów. Mimo wszystko powinno dać się na nich grać, więc może znajdzie się tam jakaś pozycja dla budżetowych graczy. To trochę strzał na ślepo z mojej strony. Tak naprawdę wszystkiego dopiero się dowiemy. Kto wie, może już w przyszłym tygodniu. W końcu mamy już dwa tysiące dwudziesty. Szczęśliwego nowego roku, wy moje mordeczki.